Prosimy zachować
ED160-024 Flirt jako pociąg Intercity Koziołek o numerze 72102 ze stacji Poznań Główny do stacji Lublin Główny zaczyna bieg w Poznaniu.
Przez stację
Dosłownie zaraz odjedzie ze stacji Poznań Główny.
Smoszew, Świebodzin odjedzie wyjątkowo z toru drugiego przy peronie trzecim.
Czekamy na odjazd. Pozwolenie już jest.
Przez stację Opalenica, Nowy Pomyśl, Smoszew, Świebodzin.
Więc tylko zostało nam czekać.
Przy peronie trzecim. Prosimy zachować
I rusza Koziołek ze stacji Poznań Główny, zaczynając bieg. I ruszył Koziołek.